Łączyły się mocniej, ale czad. Kurde, śpiochy zasrane. Jadłbyś takiego? Teraz możemy sobie te chyba kupić cysternę. O, proszę bardzo, są cysterny. Tu jest taka cysterna, malowana cysterna spożywcza. Ale ta fajnie wygląda. Po prostu cysterna się nazywa. 66 tysięcy kosztuje euro. O, tu jeszcze mamy taką cysternę dziwaczną. No to chyba jasne jest, że kupimy sobie taką. Cysterny jeszcze nie ma, to jest nowa rzecz w ETS-ie. Znaczy ona jest już chyba od początku sierpnia jakoś tak, no nie? Tylko teraz te wszystkie modyfikacje moje zaczęły działać, także ja dopiero teraz to testuję. Ej, fajnie wygląda ten model. Superowo, naprawdę, bardzo ładnie to zrobili, podoba mi się. Co my tu mamy? Więc tak, więcej nie możemy wieść jak jedną taką cysternę. Tutaj dodatkowych rzeczy widzę, że nie ma. Dwie osie, tu mamy trzy osie, ja bym sobie zostawił te trzy osie, to... O, ale patrz, jak dajemy sobie... To jest z trzema osiami jest dłuższa. Nieźle. No i kolor. Tutaj mamy różne malowanie do tego. O kurde, jakie szalone. No to nie, to takie gamingowe, to ja takich nie chcę malowań, daj spokój. Bieda, nie? Same takie podstawowe rzeczy tutaj są do tych cystern. Póki co, no bo to jeszcze pewnie jakoś się tam będzie rozwijać z czasem. To może póki co dajmy sobie coś takiego neutralnego, a potem będziemy się zastanawiać, jak to będziemy malować. No i fajnie. Dobra, co tu jeszcze mamy? Ha, jakieś dodatki są, poczekaj. To nie wszystko, co to jest? Drabinka z przodu. Daj spokój. Dobra, tutaj mamy świecidełka, to oczywiście wszystko ładujemy. Tu jakieś dodatkowe rury, nie wiem do czego to jest. Nie znam się. Tu mamy taki łączony błotnik, fajny. Możemy sobie opony wymienić. O, to jakieś offroadowe, dawaj te. A jakie ja mam zainstalowane? Dawaj te, te będą dobre. To szafę robimy na taki schowek. Super. I tu z drugiej strony też musimy taką szafę zrobić. Ja tam będę sobie trzymał zakupy. Bo czasami lubię tą ciężarówką pojechać sobie do Biedronki, na zakupki. No i tam będę miał akurat rzeczy. Dobra, co tu mamy jeszcze? A tu mamy na jakieś śrubki schowek. O, tu mamy zbiornik na wodę. No co tutaj w szafie będziemy mieli zakupy, to tu będziemy mieli dodatkowy zbiornik na benzynę albo na ropę. O, na benzynę, tak. Do samochodu jakieś czy coś. Może coś takiego dajmy. A tu co to jest? O, to jakieś dodatkowe... Ty, zobacz, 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 zobacz.
Musimy przybliżyć i to nie wszystko, bo tu mamy jeszcze dodatkowe światła, które możemy instalować. Nie no, trochę tego wszystkiego pododawali, co? Nie jest tak źle, już myślałem, że będzie gorzej. O! No okej, no tutaj można sobie troszeczkę wymienić ich lapacze i z drugiej strony możemy dać sobie jakąś szafkę. Co to jest? Gaśnica. Słuchaj, jak to dupnie, to już nie będzie co gasić. Ale dajmy gaśnicę, nie? Niech będzie sobie. Nie no co, jak będziemy wozić wodę, to co tu gasić? No samo się ugasi. Czy nie? Wszystko nam na zielono wyszło i ja pierniczę. Ej, te koła wyglądają źle. Dajmy sobie jakiś taki... O, coś takiego, no człowieku, jak to wyglądało. O, i teraz porządnie jest, zatwierdzamy. Super, ja to chcę kupić. Ale tak, kupić mogę sobie do garażu na przykład tego. Enter, chcę kupić garaż, cyk. I co, już? A czekaj, ja chcę go ulepszyć, co to taka bida? Wjeżdżamy do środka, no coś chyba go tam... Okej. I enter. I tak, to jest mój garaż, rejestr ekonomii, podróż, ulepsz. Tak. Rozbudowa garażu. I teraz dopiero będę mógł pobawić się moimi naczepami. Co tu mamy? Rejestr ekonomii. Dochód, przychód, konserwacja, kurde. Ty, pokaż mi to. I co, nie pasuje do mojego ciągnika, nie? Byśmy musieli nowy kupić. Tu mamy, kurde, salon Dafa, ja już mam Dafa. Musielibyśmy coś innego kupić. Ja cały czas kupuję nowe ciężarówki zamiast wymieniać na te, które już miałem wcześniej. Tak się gra, tak trzeba żyć. Nice. Dobra, jedziemy do Hanoweru. Chociaż Hanower bez modów został zrobiony, nie? On został odnowiony przez twórców Eurotrucka. A, czekaj, bo my musimy w ogóle... Gdzie my jedziemy? Co my robimy? Musimy najpierw ogarnąć jakiś towar, nie? Ręczny, wyłączymy. Escape. I już. Bierzemy rynek pracy, przesyłę. No, teraz musimy sobie zrobić rynek ładunków, nie? I tutaj, o! No nie gadaj. Olej napędowy. Zobaczcie, jakie dziwne to jest. Olej napędowy do Düsseldorfu. Ale to musiał kawał drogi jechać. Co, oni tu nie mają żadnych płynów? Ja nie wiem, jak to się będzie tankować, tę cysternę. Kurde, ale się zakorkowało. No na rondzie w lewo mamy. Czekaj, tutaj mamy. <laughs> Przy policji przejechałem, no jakoś nie mają z tym problemu, nie? Oni wiedzą, że to Lucek jedzie, to... Na Lucka zawsze się przymyka oko. O kurde, ty. Jak nie możesz ruszyć, użyj V. Dobra, gdzie ja tu mam V? Tu chyba. Dobra, wyjeżdżamy. Robimy test offroadowy DAF-a. Czekaj, do przodu jedź, chłopie.
Kurde. Teraz obniżymy przód. O, do maksa. <laughs> Ty patrz. Okej. Wyjechał. Dobra, czekaj, czym ja tutaj obniżałem? Sterowania zapomniałem. Przód mamy... Stójże. Przód mamy tu, a tył? Chyba... No, powinno działać, ale coś nie chce. Zaraz odłączymy naczepę i się tam sprawdzi. Dobra, jedziemy. O, elegancko. Czekaj, bo tu słup. O! Będzie mi trochę problem. Przy okazji sprawdzimy możliwości manewrowe tej naczepy cysterny mojej. Jak coś, to mam tam gaśnicę.
Znajdziemy inną trasę. Skręć w prawo.
O, udało się. Cudo, cudo. Piękna sprawa. Dobra, obniżamy. Czekaj, czekaj, muszę wam pokazać, już nie będę wam... O! Ty, ale tył coś nie chce mi się obniżać. Albo sterowanie zapomniałem, <laughs> jak to wygląda. To wygląda jak jakaś teraz ciężarówka z Rosji. Tak jakby ten tył całkowicie siadł. Ale muszę podjechać tyłem pod tą bramkę. Powinienem chyba pod jakąś pompę podjechać, tak? Nie wiem, dlaczego tak jest, ale no zobaczymy. Dobra, włączymy sobie lustera. O ty kurcz, co ja tu narobiłem? No i fajnie. I teraz wyłączamy sobie. Cyk. Tutaj wyłączył się. O. Enter. I teraz nam się tankuje. Zapłon odpalamy. Lusterka i jedziemy. O, czuć, czuć, czuć to moc. Ja muszę sobie jeszcze platformę kupić naczepę i chcę zobaczyć, czy jak będą ładować mi na nią towar, to czy ten towar będzie się faktycznie na niej pojawiał. Musimy zrobić taki test. Obniżamy tu przód. Czekaj, obniżamy. Cyk. Przód obniżony. Nie wiem, czym tył obniżałem i podwyższałem. Musimy jakoś do tego dojść. Zobaczymy.
Skręć w prawo.
Dobra, robimy tu, robimy, robimy, robimy. Ole ciężko. No.
Przygotuj się do
Dobra, przyspieszamy. I teraz tak, adaptacyjny tempomat, cysterny i jedziemy do Hanoweru zobaczyć, jak to tam wygląda.
skręć.
Tylko nie podoba mi się, że chyba nie ma tu skrętnej osi z tyłu. Jak dla mnie to jest spory minus, a dla was? Chociaż nie, coś się tu dzieje, czekaj. Ech, mam wrażenie, że... Czekaj. Nie no, nie skręca się. Teraz już powinno być skręcona fest, nie? To tylna oś. Byłoby to widać, ale nie jest. Okej. Okay. O, jedziemy.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Skręć w lewo.
Skręcamy w lewo, czekaj, bo jedną ręką nalewam herbaty. O, nie za dużo lej. Kurde. Żebym prawie przelał. Coś tu ruchu nie ma. O, ruch się zrobił normalny, już po południu jest. Która jest godzina? 14, nie, to godziny szczytu, to co jest? Właśnie co mi kobieta przyniosła. Zobacz. Wegetariański burger. Fantastyczny. Jajko. Ale to pyszne jest. Ulala. Tutaj trochę serka. Super, z keczupikiem. Wykałaczka, żeby ci nie zlecie, ale... A dopiero co Kinder Bueno jadłem. Ziombel. To jest dobre. Jadłbyś takiego? Ej, no i co mam teraz zrobić? Już mówiłem, że streama mam, no. Nie będę teraz jadł. Ej, to musimy... Co zamiast mięska? To jest burger. Akurat w tym wypadku mieliśmy buraczanego. Ale mamy też takie inne burgery. Zresztą moja kobieta sama burgery robi z... A już zapomniałem, z czego ona tam robi. Z jakiejś masy sojowej, coś takiego. I to jest zamiast mięsa ten. Bardzo fajnie się trawi przede wszystkim ten burger w porównaniu do mięsnego. Żółtą wodę mają w tych Niemczech. Piernicze. Nie no, to jest daleko od Odry. To nie stąd, ale mają żółtą wodę. Ty, te miasta też tutaj fajne jest. Ja tu nigdy nie byłem w tym miejscu. Do Hanoweru to mamy jeszcze jakieś pół godziny drogi generalnie, nie?
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Ale tutaj nie byłem, też mi się podoba. Nie wiem, czy to też jakoś tam odświeżyli kiedyś. Ja tego nie zwiedziłem, czy... Patrz, tutaj jakiś tam wiadukt dla pociągów, cyk. Fajnie.
Przygotuj się do...
Jak ty masz taką ładną <laughs> kartę, grafikę, wiesz co, no to przede wszystkim trzeba kupić nowy komputer z lepszą kartą graficzną. <clears throat> Nie no, śmieję się. Trzeba zainstalować mody takie, ja tam mam kilka modów porobionych tutaj i sobie to skonfigurowałem, no i mam. I tak sobie grom.
Na rondzie
O, i tu musimy zrobić ciekawy myk, bo musimy sobie pojechać tu i tu odwiedzić to miasto. I tam sobie zawrócić i pojechać dalej. No chcę to pozwiedzać, bo tu nigdy nie byłem, a chcę mieć stąd też towary na później, no nie? Miasteczko Bonn, zobaczcie, jak pięknie tu jest.
jedź prosto.
Naprawdę super. Dobrze jadę, dobrze jadę. Jakieś takie charakterystyczne budynki są.
Trzymaj się prawej strony.
Dawno nie byłem w tym obszarze ETS-a, ale widzę, że tutaj tekstury i to wszystko, no ładnie to wygląda, naprawdę. Te budynki ekstra, super.
Co o tym powiecie? Ile jeszcze kilometrów do celu? A nie wiem. My tu mamy kilka celów. Właściwie to jedziemy do Gdańska z benzyną. Ale do Gdańska to po drodze jeszcze zahaczę moją chatę, to tam rozleje mi się trochę benzyny do zbiorników w moich prywatnych samochodach. Mi się już tyle tej benzyny rozlewa z mojej cysterny, że ja już mam swój dystrybutor pod chatą, w garażu. Tyle mi się już narozlewało. No tyle trzeba, no tam 10% zawsze musi się rozlać z tej cysterny. A że się codziennie jeździ, to ja już mam wkopaną tą cysternę w ziemię i muszę mieć dystrybutor do tego. Zobaczcie, zaczyna padać deszcz. Czy włączą się wycieraczki automatycznie? Zrobiłem sobie tę opcję z wycieraczkami. Kurde, coś ten pomad mi się zaciało. Adaptacyjny, nie wiem, czy zwolnił, czy nie. Zobaczcie, włączyły się. Włączyły się wycieraczki. Zaczyna padać mocniej. I co? Włączą się mocniej, czy nie? Włączyły się mocniej, ale czad. Działa, to jest nowa opcja w tym. W Euro Truck Simulator 2, to dodali w ostatnim patchu, że masz automatyczne wycieraczki na czujnik światła.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
I teraz to jest trochę jest wygodniej, nie? Z tym.
W prawo.
Także fajnie, no nie trzeba coś tam dodatkowo klikać. Ja tutaj na dashboardzie mam z wycieraczkami, ale automatyczne to myślę, że to jest sporo ułatwienie. A zresztą chyba taki zupełny standard w każdej nowoczesnej ciężarówce, tak czy nie? No jak myślicie? To jest standard, no, nic nadzwyczajnego. Fajnie, że to dodali do ETS-a. To jest już Hanower. Idziemy się przespać.
Skręć w lewo.
Ja wiem, że mam tam benzynę na plecach z moją nową cysterną, ale benzyna się chyba nie popsuje, jak się tam poczeka. Wpuszczam je, gościu, patrz. O, zajebiście to się dogadaliśmy. Benzyna się chyba nie popsuje, nie sfermentuje nic. Także jak poczekają jeszcze 8 godzin dłużej na dostawę, to się im nic nie stanie. Ja muszę zrobić drzemkę na stacji benzynowej, bo chcę zobaczyć Hanower, jak wygląda podczas dnia. No co my tutaj zobaczymy w nocy? W nocy to nic nie ma, no. Zrobili całkiem, całkiem przebudowali ten Hanower. Ja jestem ciekawy, jak to wygląda, wy też, także zwiedzamy, zwiedzamy. Tutaj jest taka chyba kawałek jakiejś obwodnicy. Zobaczmy advisora. O, dobra, nie zobaczymy jednak. Musimy <laughs> korzystać z tej nawigacji, którą mam. Tutaj jedziemy taką jakby obwodnicą dookoła tego Hanoweru.
Tutaj jest jakaś baza. Uuu, to jakiś tartak albo coś. Ja muszę sobie koniecznie tą naczepę platformową kupić. O, tak. W Czechach jest pięknie w ETS2? No tak, bo Czechy to są w sumie... To jest państwo twórców ETS-a, prawda? Więc oni musieli to zrobić ładnie, no tak czy nie? A i tu sobie skręcimy w lewo do Hanoweru, zobaczcie, pyk.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
A tu jakaś taka obwodnica była albo coś. Tak zrobili to tutaj w ETS-ie, taki kawałeczek.
Skręć w prawo.
O, jest zielone, super. Cyk. Tak, no burger pewnie mi ostygł, no ale co mam zrobić? Ja rozpocząłem streama i stream musi trwać, no. Nie będę wam przecież żarł na streamie, no. Przecież chyba żaden streamer nie je nie je podczas streama, no jak? Się tak nie robi, no. Trzeba mieć szacunek do widza, czy nie? Ja sobie czasami jakiegoś słodycza zjem albo jakąś taką przegrychę typu chips albo coś. Ale nie żeby burgera wcinać. Zresztą tłuste łapy kierownicy dotykasz. Jak to tak?
Skręć w lewo.
To tak się nie robi. O, czekaj, tam coś widzę. Będziemy musieli tam skręcić zaraz.
Przekroczaj pas.
No tu na razie nic, jesteśmy w takiej części industrialnej, bo w ETS-ie generalnie jest tak to zrobione, nie?
Trzymaj się lewej strony, a następnie
Że ciężarówki mają dostęp tylko do miejsca, gdzie jest, no są te różne bazy, gdzie się zabiera ładunki i tak dalej, nie?
skręć w lewo.
Te ładniejsze części miasta są dla ciężarówek niedostępne. Kurde, śpiochy zasrane. No i co? Czekaj. <laughs> Ja chyba tu... No co ten z tym autobusem tam robi, gościu? No jedźże. Już nie płacz tak na rozlanym mlekiem, no. Suwa masz, wyklepie się. Czy tam zespawa się ten plastik. Ech, co za ludzie. O, dobra, obudził się ze snu zimowego. Jedziemy od razu i tu będziemy zwiedzać. Tam jeszcze pojedziemy sobie zobaczyć. Ale chyba to w... Uuu, a tu jakie wysokie. Czekaj, czekaj, pokażę wam z zewnątrz. Patrz, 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 jaka wieża. Ło ty kurde, jakie wysokie. Tylko na bungee skakać. Tu jakieś ten... Coś tam może robili przy tym, nie wiem. Tam dalej nie można wjechać. Jak zobaczymy sobie na mapę. O. <laughs> To jest gdzieś tu, nie? A Hanower jest... O. <laughs> To jest cały Hanower tutaj dla nas ciężarówek. A najciekawsze miejsca byłyby gdzieś tam, nie? Tam o. To co?
Przygotuj się do...
To co? To takie...
Skręć w lewo.
Ja myślałem, że gdzieś tam po mieście pojeździmy, że sobie popatrzymy, o. A my mamy dostęp tylko tutaj do tego miejsca. No i tu widzicie, co jest. Tutaj w ogóle jakoś tekstury się psują.
Znajdziemy inny.
Co jest? No.
Wiesz co, ja nie mam porównania, bo nie wiem, jak wyglądał wcześniej ten Hanower. Ten budynek tu wygląda ładnie, o. Także ja nie mam porównania, nie wiem, jak to wyglądało wcześniej. Czy to wyglądało lepiej? No na pewno wyglądało gorzej. Tu jest salon Scanii. Można sobie kupić nowy ciągnik, jakby ktoś chciał. Ale generalnie, no... Chyba chodzi o tamto miasto tam, o, nie? Że to jest takie, o... Dodane. Walić drifty po mieście. Też tak myślałem, że będzie to takie drugie Tokio, a tu co? A tu jakieś baraki nam zrobili nowe. Jest generalnie teraz ten event, że się dostarcza jakieś tam rzeczy do Hanoweru, ale ja jestem zagrzany teraz na punkcie mojej nowej cysterny. Jedni tam się biją na Fame MMA, inni tam jakieś miliony zarabiają na tych YouTubach, a ja się cieszę, jak Farming Simulator 22 kupię sobie nowy asenizator z gnojówką, a w ETS-ie jak mam cysternę na benzynę. I to jest moje całe szczęście, nie? Inni tam kupują jakieś Lamborghini, STVJ, jakieś tam inne. <laughs> Jakieś Rolls Royce, a ja się cieszę, jak w grze mam wóz asenizacyjny. I to jest moje szczęście, no. Nikt mi tego nie odbierze. Chyba że ETS-a usunął ze Steama kiedyś. No i Hanower, i co? I tyle? No to musimy czekać na promocję, jak ten Hanower tutaj ulepszą. Będzie można, tak jak mówicie, robić, walić drifty gdzieś tam. Te miasta, które wam pokazywałem wcześniej, które tam mijaliśmy, to one wyglądały lepiej niż ten Hanower, nie?
Jedź prosto.
Albo ja nie mam Hanoweru. Nie wiem, czy coś jest nie tak. Kupię ad time, to będzie dłuższy stream. Kurde, chcecie dłuższego streama? Głodny jestem, ten burger tu pachnie. Zresztą położyłem go z tym talerzykiem na komputerze. Komputer gorący, podgrzewa mi ten talerzyk i jednocześnie zapachy i to mi kubki smakowe, mi się tu wszystkie te smaki, wiesz, pieprzą ze sobą i ja już tu umieram, no, z głodu. Ja chcę już jeść. Bałkany jechać, tak? Kurde, ale mi się podoba ten Dafik, ta kierownica, to wszystko. Chociaż i tak nikt nie przebije kierownicy w Scanii, no nie? Scania R, najładniejsza jest. Cysterna nam się udała, musimy sobie teraz skomponować taki zestaw cysterna plus ciężarówka i sobie zrobić, żeby to wszystko miało ład i skład.
O! Lusterka elektroniczne, taka opływowa ta ciężarówka. Dobrze to wygląda. Tak, będzie odcinek z ustawień tych moich reshade'ów, modów do ETS-a, tego wszystkiego będzie dostępny tu na Twitchu i na YouTubie. Mamy automatyczne wycieraczki, mamy cysterny nowe w ETS-ie. Tam jeszcze coś było. A, właśnie, teraz jak tworzymy sobie konwój, czyli jak wyjdziemy sobie tutaj, chcemy sobie utworzyć konwój, hostuj, to tutaj mamy nową opcję, włącz opcjonalne modyfikacje i to działa, już wam powiem, jak to działa. Jak chcecie zaprosić znajomego do swojej gry, to on nie musi pobierać wszystkich waszych modyfikacji, czyli na przykład pobrałeś sobie modyfikację, że masz zamiast ciężarówką jedziesz sobie koniem i koniami ciągniesz jakąś tam naczepę, no nie? No to inny gracz, twój znajomy, który sobie dobije do twojej gry, to on będzie widział taki szary karton jakby, nie? Zamiast tych koni twoich. Nie będzie widział tych koni, ale nie musi tego pobierać, może dalej z tobą grać i dostarczać sobie razy ładunki, tylko nie będzie widział tego, co ty masz, nie? Nie wiem, jak to właśnie działa dla Promodsa. Jeśli mamy zainstalowany Promods, gospodarz ma Promodsa, to jak to wygląda dla osoby, która wbija do gry? Czy ona musi mieć te dodatki mapowe? Nie wiem. Wiem tylko, że to działa tak dla tych modyfikacji, powiedzmy, nieinwazyjnych, które nie potrzebują jakby tam dodatkowej mapy, nie? Tam jakiś ciężarówka, naczepa. Zresztą jak graliście w Truckers MP, no nie? To tam było coś podobnego, że jakiś gracz miał jakiś tam dodatek oficjalny, no i jego naczepę, wiecie jak było widać, tak po prostu taka szarówa, nie? I to samo jest teraz w konwoju. No i zrobili ten Hanower, niby tam odnowili jakoś. No, mi ciężko jest ogarnąć, co tak naprawdę zmienili, bo nie widziałem wcześniej Hanoweru, nie byłem w nim, a miasto też widzieliście, że nie zrobiło na mnie wrażenia, nie? Także jest jakiś tam update, czekamy na nowe rozszerzenie mapowe i chyba sobie wbijemy też do ATS-a, bo tam z kolei pojawił się nowy dodatek mapowy już, taka mapa, że mapa i tam będziemy musieli sobie to pozwiedzać. Montana, nie Montana, jakieś tam się pojawiły nowe rzeczy. Nie, Montana chyba już była wcześniej. Ale zrobimy sobie tam, pojeździmy.